Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kariera w dziesięć minut. Dzisiaj z genialnym projektantem, co zresztą widzicie za nim, Emilem Wieczorkiem, z którym też miałam przyjemność już wielokrotnie pracować i przy pokazach mody, i przy sesjach zdjęciowych. Emilu, dziękuję Ci bardzo, bardzo za dzisiejszy dzień i poświęcony czas.
To ja również dziękuję za zaproszenie, bardzo mi, bardzo mi miło i witam wszystkich.
Emilu, dzisiaj chciałam rozmawiać z Tobą o początkach Twojej kariery i rozwoju tej kariery, no bo umówmy się, praca projektanta wcale nie jest taka łatwa i prosta i to wcale nie zaczyna się od tak. Więc opowiedz nam trochę o tym, jak zaczęła się Twoja kariera projektanta i w ogóle skąd wziął się Twój pomysł na to, żeby zacząć tworzyć tak bajeczne kreacje.
Wiesz co, wszystko zaczęło się w końcu, końcem liceum, kiedy tak naprawdę nie wiedziałem, na jakie studia chcę iść. Byłem na, na, na polonistycznym, że tak powiem, kierunku. Bardziej myślałem o dziennikarstwie modowym niż o stricte o samym projektowaniu. Jednak stwierdziłem, że jednak e, dziennikarstwo nie jest dla mnie i e, akurat pojawiła mi się oferta szkoły, do której stricte poszedłem wtedy, e, do M S K P U tutaj w Warszawie i poszedłem na projektowanie ubioru. E, Tam poznałem e, dużo fajnych ludzi, dużo twórców, takich, wiesz, bardzo kreatywnych też osób. I tak naprawdę wszystko się stamtąd zaczęło. A tak naprawdę początkiem mojej kariery gdzieś tam w projektowaniu było to, że moja koleżanka ze studiów zaproponowała mi kiedyś e, jako w, w, udział w projekcie Taniec z Gwiazdami i tam zacząłem ozdabiać suknie. No i któregoś, przy którejś edycji poznałem Kajrę, żonę Sławomira, która dała mi do siebie numer telefonu i mówi, chodź kiedyś coś razem stworzymy. No i tak mówię, a mówię pewnie, mówię, pewnie nigdy nie zadzwonię. No ale któregoś dnia zadzwoniłem, stworzyłem sukienkę dla niej na Sylwestra w Zakopanem.
Mhm.
Z, i tak w sumie się jakoś potoczyło, że później gdzieś ta moda już zaczęła mi towarzyszyć i powoli gdzieś, że tak powiem, i to styliści się zaczęli odzywać, gdzieś Instagram ruszył, później pojawiła się właśnie jedna współpraca, później druga i tak naprawdę największym otwieraczem dla mnie drzwi do kariery była współpraca właśnie z Beatą Kozidrak. No i tak się w sumie, tak właśnie się...
No więc zaczęło się od miłości w Zakopanem i poszło przez Beatę Kozidrak.
<laughs>
<laughs>
Tak, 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 dokładnie.
A powiedz mi, a dla Beaty Kozidrak, no jest to niewątpliwie niesamowita polska gwiazda i a powiedz mi, jak ta współpraca w ogóle się zaczęła i co dla niej robiłeś?
<laughs> E, Wiesz co, tak naprawdę ta współpraca się zaczęła od tego, że jej stylistka wyczaiła mnie na Instagramie. E, No i tak gdzieś zaczęliśmy współpracować e, i tak naprawdę stworzyłem dla niej masę fajnych, ciekawych projektów, które do dzisiaj e, tak naprawdę nosi e, na scenie.
A to cieszy, nie? Jak widzisz swoje stroje gdzieś tam na scenach i na koncertach, to to, to, to przypuszczam jest niesamowita satysfakcja.
E, Więc, więc tak się gdzieś to, więc tak to się gdzieś Tak, ba, o, b, b, powiem, że tak e, jak mm, pierwsze, jak się zaczęło czterdziestopięciolecie Bajmu, e, też tam e, miałem, e, że tak powiem, swój udział w tym, e, to mm, zobaczenie swojego stroju w drugim akcie, kiedy ona się przebiera, to było po prostu, nie wiem, takie ciarki, e, no niesamowite uczucie. <laughs>
No i powiedz mi, co potem? Pokazy mody? Pokazywałeś się na różnego rodzaju wydarzeniach modowych, fashion weekach? Jak to w tym momencie wygląda? Albo inaczej, jak ta kariera od y, współpracy z Beatą Kozidrak potoczyła się dalej?
E, To się tak potoczyło, że później e, gdzieś szukałem swojej drogi.
Mhm.
E, stwierdziłem, że jednak chcę iść na swoje, e, więc otworzyłem swoj, swoje atelier. E, mam tutaj też pracownię połączy, połączoną oczywiście z pracownią krawiecką. E, mam super zespół, bo mam bardzo zdolną krawcową. E, moja mama też mi dużo pomaga, więc tak naprawdę, e, wiesz, e, że tak powiem, ka- każdy jest gdzieś, powiem, e, wspieramy się, się, każdy, wiesz, wspieramy siebie bardzo i każdy ma gdzieś, wiesz, kreatywny.
A powiedz mi, ciekawa jestem, ciekawa jestem, bo też często o to ludzie pytają, jak to wygląda technicznie e, od strony tego backstage'u, bo ja zawsze twierdzę, że backstage generalnie jest najciekawszy. E, jak wygląda praca projektanta, czyli od momentu, e, kiedy przychodzi do ciebie klient czy klientka, e, samo zaprojektowanie tego stroju i czy wszystkie stroje szyjesz sam, czy są właśnie osoby krawcowe, technicy, e, którzy pomagają ci przy tym wszystkim, no bo przypuszczam, że uszycie takiej sukni, które zresztą widać za tobą, które mają mnóstwo detali, mnóstwo kryształów, cekinów, dodatków, no to są godziny ciężkiej, żmudnej pracy. E, więc jak to wygląda technicznie od momentu, kiedy przychodzi do ciebie klient czy klientka, przez cały ten proces twórczy, aż do finalnego wykonania projektu?
No to tak, najpierw e, umawiamy się na, na wizytę, przychodzi klientka e, i tak naprawdę wszystko zaczyna się od, y, ja najpierw jej słucham, czego potrzebuje, w sensie jakby, czy obojętnie, czy to jest kostium sceniczny, czy to jest na przykład sukienka na urodziny, czy na cokolwiek, na jakieś ważne wyjście, wydarzenie, nie wiem, ślub, czy, czy cokolwiek.
E, najpierw słucham jej potrzeb, co ona by chciała, jak ona siebie, jak siebie widzi, pokazuje mi zdjęcia, no bo wiadomo, żeby też, e, zobaczyć. Ja wtedy doradzam, czy ten krój jest dobry, czy niedobry. E, ja też od razu rysuję, e, jakby projekt, tylko ja też podkreślam, że jakby papier przyjmie wszystko, a niestety, e, konstrukcyjnie później może się coś różnić, bo wiadomo, <laughs> jak to wygląda.
Mhm.
E, pokazuję prób-, próbki tkanin, e, pokazuję też jak, jak mniej więcej, no, jeśli mam jakąś podobną sukienkę, którą kiedyś gdzieś stworzyłem, to ją przymierzamy, żeby też sobie zobaczyła, czy ona się będzie dobrze czuła w, taki, w takim kroju. E, i tak to gdzieś mniej więcej wygląda. E, jeśli chodzi o później szycie, konstrukcję, e, no to później wiadomo, e, nie mam tutaj na razie, na razie podkreślam, <laughs> zespołu, wiesz, e, dziesięciu krawcowych, tylko mam na razie jedną krawcową. E, i tak naprawdę wszystko dzieje się tutaj na, na dole w, w, w pracowni. E, tam robimy konstrukcję, tam jakby też, e, wszystko sobie upimy, upinamy na manekinach, drapujemy, e, więc jakby tak wygląda p-, później proces, jest przymiarka, e, pierwsza, druga, e, później jest ozdabianie w międzyczasie jeszcze. E, tak naprawdę ozdabianie zajmuje najwięcej, e, czasu, e, jeśli mam.
Tak, widziałam, widziałam ostatnio, to jest naprawdę robota żmudna, kolonkowa.
Tak. <laughs>
Podziwiam serdecznie.
Tak, to tak, tak. E, jest na przykład złota suknia, której chyba tutaj, e, o, jest złota suknia. O, na przykład ta, e, która, e, którą moja mama wyklejała, e, codziennie po osiem godzin przez około, mm, osiem godzin przez około chyba sześć czy siedem dni.
Masakra. Ale rozumiem, że potem zasłużyła na porządny masaż.
Tak. <laughs>
<laughs>
Tak, tak, ale sukienka jest naprawdę efektowna, już dużo osób ją na sobie gdzieś tam, e, miało, bo też jest jakby opcja tutaj, e, wypożyczenia też sukienek, więc jakby, więc
Tak, a na te wszelkiego rodzaju imprezy, eventy, no to zazwyczaj, jeżeli są to osoby znane, które pojawiają się na ściankach, to wiadomo, że tego typu kreacja musi robić wow, tak? Wchodzę i wyglądam jak milion dolarów i umówmy się, że u ciebie dokładnie tak to wygląda.
tak.
A powiedz mi, masz jakieś marzenia albo, nie wiem, jakieś e, eventy modowe, fashion weeki, wydarzenia, o których marzysz, na których chciałbyś się pojawić jako projektant?
Marzy mi się, żeby na pewno pojawić się na kilku Fashion Weekach, najbardziej wiadomo, e, Włochy i Paryż, to by było super, e, to by było super wy-, wydarzenie, pojawić się na takim, na takim evencie. E, marzy mi się też za kilka lat, żeby posiadać jeszcze większą pracownię i jeszcze większy zespół krawcowych i, e, być bardzo taką marką, która też tworzy dla zagranicznych gwiazd. E, to, to są moje marzenia, e, do których na pewno gdzieś się d-, dążę cały czas, <laughs> żeby to się ca-, ca-, cały czas, wiesz, re-, urzeczywistniało w, w świecie.
A powiedz mi, czy są jakieś takie sytuacje, mm, które, nie wiem, zdołowały cię, które w jakiś sposób sprawiły, że trochę z ciebie para zeszła? No bo generalnie obracając się w social mediach, współpracując z wieloma osobami, a jako projektant na pewno zderzyłeś się i z jakimiś takimi falami dziwnego hejtu o średnim uzasadnieniu. Czy zdarzyły ci się takie sytuacje, gdzie no, trudności nawarstwiły się na tyle bardzo mocno, e, że trochę zeszła z ciebie energia, stwierdziłeś, że kurczę, chyba, nie wiem, odpuszczę sobie na chwilę albo na zawsze. I czy masz takie osoby, czy generalnie masz coś takiego, co dodaje ci energii, sta-, pozwala przewalczyć wszystkie te niedogodności, czy generalnie negatywne komentarze, które mogą się pojawić? No umówmy się, kiedy pracujemy w social mediach, to hejtu nie unikniemy, tak?
Wiesz co, tak, hejt się pojawia, ale to też uważam, że to jest gdzieś forma uznania <laughs> z jednej strony. Na początku było mi ciężko, ale też tutaj mam, e, zespół, który po prostu zawsze mówi, nie zwracaj na to uwagi, e, i rzeczywiście po prostu trzeba się na to uodpornić. Jeśli się pracuje z gwiazdami, człowiek gdzieś wchodzi powoli w ten, e, w ten, e, show biznes, e, to tak naprawdę trzeba po prostu nie, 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 nie reagować. Najgorsze, co można zrobić, odpi-, to odpisywać na takie komentarze. E, e, rzeczy, które mnie podnoszą, e, to są, e, zadowoleni klienci, e, i piękne suknie, które robię, to tak naprawdę to mi wszystko, że tak powiem, e, re-, rekompensuje to wszystko.
Czy ja generalnie zawsze twierdzę,
E, uśmiech, uśmiech, uśmiech na twarzy klientki jest, jest bezcenny i ten błysk wokół, kiedy widzę, że ta sukienka jest tą, którą ona sobie wymarzyła, rekompensuje naprawdę bardzo, bardzo wiele i to daje takiego kopniaka, wiesz, do, żeby działać dalej i rzeczywiście się w tym dalej reali-, realizować.
no bo generalnie widzisz, że dobrze robisz to, co robisz. Znaczy ja zawsze się śmieję, że hejter jest twoim najwierniejszym fanem.
Tak.
I to jednak jest, to jednak jest święta prawda i to się potwierdziło wielokrotnie.
<laughs> A jest ich coraz więcej. A jest ich coraz więcej, więc, więc chyba ta, ta praca jednak się widz-, opłaca, że tak jak to mówię.
Czyli ewidentnie robisz dobrze swoją robotę.
<laughs>
<chuckles> E, powiedz mi, jakieś plany w tym roku jeszcze, które, mm, kreują się, czy generalnie masz wpisane w kalendarz?
Tak. <laughs> E, najbliższą, naj-, taką największą imprezą teraz, y, to na, na chwilę obecną to jest końcówka września, jest to Roztańczony Narodowy. E, będę ubierał tam aż cztery osoby. Na chwilę obecną może ktoś, może ktoś jeszcze dojdzie, ale to, e, grafik już jest tak napięty, że nie wiem, e, gdzie byśmy mieli tą osobę włożyć.
Super.
<laughs>
No to rewelacja. Słuchaj, gratuluję ci serdecznie. E, powiedz mi, e, tak na koniec, czy masz jakieś dwa zdania, które, mm, chciałbyś przekazać, czy mógłbyś przekazać osobom, które obserwują cię, które, e, zaczynają swoją karierę, czy to w modzie, czy generalnie w jakiejkolwiek innej dziedzinie, e, którą ty, powiedzmy, dałbyś takiej osobie, żeby ją podbudować, zmotywować i, e, dać jej takie, mm, taką myśl, że rzeczywiście warto?
Powiem ci, że na pewno taką radę, którą bym udzielił, to na pewno to, żeby ktoś e, przygotował się na to, że nie będzie wcale, że nie będzie łatwo <laughs> i trzeba mieć naprawdę silną e, zarówno psychikę, jak i silne tutaj e, e, być bardzo zdeterminowanym. E, to jest, to są dwie podstawowe rzeczy, żeby wejść w ten, wejść w ten świat. E, Z pozytywnych rzeczy to na pewno to, że ta praca daje naprawdę dużą satysfakcję, e, bardzo duże pole do, do popisu, jeśli chodzi o, jeśli ktoś ma naprawdę rozbudowaną, e, wiesz, e, że tak powiem, wyobraźnię, to można się tutaj, tutaj e, wysza-, wyszaleć. E, I e, co jeszcze mogę powie-, powiedzieć, jak, jakby taką radę, to żeby mieć sobie dużo pokory do samego siebie i do ludzi.
No tak, bo to wszystko może trwać pięć minut. Jak zaczniesz szaleć za bardzo, to może to się skończyć szybciej, niż się tak de facto zaczęło, tak?
I tutaj po-, pokora i, e, jest ba-, jest bardzo ważna. Bo powiedziałbym, że kluczowa.
Czyli krótko, czyli pokora, ciężka praca i samodyscyplina.
Żeby, żeby
Emilu, strasznie ci dziękuję za poświęcony czas.
Tak.
E, życzę ci naprawdę samych sukcesów.
Ja również dziękuję. Było bardzo mi miło i, i tak naprawdę my się niedługo widzimy dwudziestego września na pokazie.
Tak.
<laughs>
E, tak, my się widzimy niedługo. Mam nadzieję, że jeszcze się odwiedzimy na kawę w Warszawie. Dziękuję ci serdecznie i naprawdę życzę ci dużo cierpliwości, genialnego teamu, e, dużo sukcesów i dziękuję bardzo serdecznie za poświęcony czas, moi drodzy.
Dziękuję.
A, a jeżeli macie jakiekolwiek pytania do Emila, pamiętajcie pod komentarzami, pod naszą rozmową. Przekażę je wszystkie i postaramy się na nie odpowiedzieć.